Podsumujmy zatem krok pierwszy. Chciałam pokazać Państwu, jak w ogóle rozpocząć pracę z arkuszami maturalnymi na lekcjach języka angielskiego, traktując ten arkusz pierwszy na poziomie podstawowym i arkusz pierwszy na poziomie rozszerzonym jako jazdę próbną, w której przeprowadzimy uczniów krok po kroku i zadanie po zadaniu przez wszystkie części e, właściwie każdego arkusza, zwracając ich uwagę na to, co jest tam najważniejsze, jakie techniki warto stosować, e, aby jeszcze lepiej radzić sobie z poszczególnymi zadaniami. Warto tutaj zadanie po zadaniu wprowadzić różne strategie egzaminacyjne. To są te, o których ja dzisiaj trochę mówiłam. To jest uważne czytanie pytań, przewidywanie treści nagrania, ale też brakujących słów w, w lukach do uzupełnienia. Warto zwrócić uwagę uczniów na dystraktory i przypomnieć im, że bardzo często różne wyrazy czy wyrażenia e, użyte w pytaniach, no, znajdują się tam niejako dla zmyłki. I na koniec powiedziałabym dwa moje ulubione, czyli rozumienie tekstu z lukami jeszcze przed uzupełnianiem tych luk, bo moim zdaniem to bardzo pomaga uczniom właśnie w wykonaniu tych zadań, oraz na koniec tłumaczenie czy fragmentów tekstu, czy zdań z tekstu, czy zdań w zadaniach na znajomość środków językowych. To tłumaczenie, które pomaga uczniom wpaść na to, jakiej struktury czy jakiego słowa brakuje. No i teraz, co w kolejnym kroku? No, potem jak przeprowadzimy uczniów przez cały arkusz, zadanie po zadaniu, warto by zebrać jakieś dane, to znaczy poprosić uczniów po prostu o wykonanie wszystkich zadań egzaminacyjnych. Możemy to znowu zrobić wspólnie całą klasą, możemy to zrobić też wspól-, w formie matury próbnej, możemy to zrobić jako zadanie samodzielne do, czy samodzielna praca uczniów. A potem co zrobić z tymi wynikami i jak przejść przez klucz odpowiedzi w mądry i ciekawy sposób, o tym powiem Państwu więcej w kolejnym filmie.